Nie wiem, czy to będzie widać, ale chyba to jest tutaj, w tym miejscu. Ale zobaczcie, widzicie? O, patrzcie.
No, no tu.
Tak? O, spójrzcie. Ła! Pożądliły mnie.
Ale akcja, co?
Co? <laughs> Jo, ha, ha, ha. Cześć, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt.
Cześć.
Słuchajcie, na naszym kanale zajmujemy się propagowaniem off-gridu. Zobaczcie, spójrzcie, jak pięknie wyglądam. Ten odcinek dzisiaj jest nietypowy. Stwierdziłem, że nagram go od samego końca. I teraz podzielę się z Wami. My akurat w tej chwili lecimy sobie na basen, ale podzielę się z Wami tym, co się wydarzyło i z jakiego powodu wyglądam tak po prostu, jakbym przez dwa trzy dni ostro balował. Także zapraszam na ten odcinek. Będzie wyjątkowo sensacyjny. Mnóstwo będzie, yy, będzie ciekawych sytuacji, między innymi to dziwnych.
I dziwny.
Co?
Trochę dziwny.
<laughs> e, Milenka normalnie aż tatę nie poznała prawie, że. <laughs> Teraz tak. E, e, wiecie co, nie, nie będę wam nic mówił. No nie, wszystko, wszystko się wyjaśni w trakcie filmu. Trzymajcie się w takim razie. My zasuwamy na basen, a was zachęcamy tutaj do tego, żebyście sobie pooglądali, pobyli z nami w dość takich nietypowych dzisiaj okolicznościach w ramach tego, tego spotkania z naturą. <laughs> Trzymajcie się, do miłego. Hej, cześć.
Widzicie, jak ja wyglądam?
A właśnie. Słuchajcie, tutaj była wczoraj taka akcja, że szkoda gadać. Słuchajcie, specjalnie zrobimy tutaj zbliżenie. Po prostu wyglądam przepięknie. Zobaczcie na moją rękę. Słuchajcie, jest cała po prostu spuchnięta. Eee, wiecie co? Ja zaczynam może specjalnie tutaj od końca, <laughs> aczkolwiek pokażę wam, co się działo. Także rozpoczynam od samego końca, czyli od dnia dzisiejszego. Natomiast w tej chwili chciałbym, żebyśmy się przenieśli do, do dnia wczorajszego, bo bohaterami całej tej akcji, tego jak wyglądam, są tutaj za mną te oto pszczoły, które wczoraj były w zupełnie totalnie innym nastroju i humorze, czego będziecie mieli okazję i będziecie świadkiem, będziecie mogli sobie to zobaczyć.
Poza tym jeszcze oprócz tego e, okazało się, że, że dzisiaj też jeszcze była akcja, bo gdzieś tam się wyroiły, poleciały obok do sąsiada, także, także co? Zapraszam Was na ten odcinek i e, myślę, że chyba, e, chyba nie będę z niego tam zbyt dużo wycinał czy coś takiego z tej drugiej części i pokażę Wam to, jak to tam wczoraj wyglądało w takim, w takim powiedzmy, że w opcji bez, bez wycinania, bez, bez przycinania i bez niczego tam ukrywania. W związku z tym zobaczycie sobie, o kurczę, kolejna mnie urządliła. Dobra, ja już idę, spadam stąd, lecimy dalej. No hejcie, no hej, słuchajcie, to co, to przechodzimy w takim razie do dnia wczorajszego. Hejka. Cześć, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Słuchajcie, na naszym kanale dzisiaj z, z Rysiem mamy akcję, słuchajcie. Wiecie co, z tego względu, że e,
Wyroił się ul.
wyroił się ul, tak?
Tak, tak, tak.
Dobra, okej. I teraz
Rodzina się, rodzina się dzieli.
dzieli się, czyli co, jak gdyby chcą na, na dwie rodziny?
Dzieli się, normalne, normalna, normalna, normalna rzecz.
Aha.
Żeby istnieć pszczoły, muszą się, rodzina musi się podzielić i założyć nową rodzinę.
Okej. Dobra, tylko teraz...
I próbuję teraz założyć nową rodzinę.
Tylko wiecie co, słuchajcie, bo Rysiu tutaj namierzył je, gdzie one są. Tylko ja nie jestem pewien, czy uda nam się je tak, żebyście zobaczyli. Nie wiem, czy to będzie widać, czy nie. Kurczę, blade. Mm, wyżej, wyżej.
Wyżej.
Nie wiem, widać? Widzicie, pełno pszczół tam lata. O. Kurczę, nie wiem, czy to będzie widać, ale chyba to jest tutaj, w tym miejscu. Ale zobaczcie, widzicie? O, patrzcie.
No, no tu.
Tak? O, spójrzcie. Okej, teraz co? Idziemy zobaczyć w takim razie, gdzie one tam są. E, skąd one wylatują i zaraz nam wytłumaczysz wszystko, co i jak, jak, o co tutaj chodzi z tym wszystkim.
O.
Tak? Dobrze, ale Rysiu je w każdym razie nam, namierzył, także idziemy teraz do ula, pokażemy wam, o co chodzi.
Mateczników nie ma.
Ja wczoraj tutaj wracałem i się okazało, że podjeżdżam, patrzę, a tutaj ule porozstawiane, pełno, słuchajcie, pszczół lata. Ja pojechałem dalej, myślałem, mówię, a to Rysiu coś tu jakąś tu akcję robi, no nie? A to się okazało, że jemu się tutaj wczoraj wyroiły i gdzieś tutaj na drzewie wisiały.
Tu na tej gałęzi wisiały tu były.
No. A one, słuchajcie,
Teraz wyroiły się z tego.
a one są tutaj. O.
Z tego się, z tego się wyroiły i teraz próbują polecieć do lasu.
Aha. Aha.
Będą lecieć do lasu, tam gdzie się uwiesili na gałęzi.
Aha.
A żeby ich zatrzymać, to trzeba matkę z tego korpusu przełożyć do tego górnego korpusu. Ten górny korpus położyć na spód, krata odgrodowa i matka nie przejdzie i nie wyfrunie.
Okej, czyli chodzi o to, żeby, bo najpierw one wszystkie chcą wylecieć tam.
No. Wylecieć, a na końcu matka leci, nie?
Aha.
Okej.
Tylko jeszcze nie jestem pewny, z którego, nie?
Mhm. Dobra, jaki masz plan?
Na razie jest plan taki, że muszę chwilę poczekać.
Okej.
Że jak zacznę wylatywać, to będę wiedział z którego, nie?
Aha, chodzi o to, że jak będzie akcja jakaś gruba taka.
Da.
Ty, a dlaczego one się tak pod spodem obwiesiły?
No bo za duszno mają.
A, za ciepło?
Za ciepło, bo to właśnie ten się roił wczoraj.
Aha.
On się wczoraj wyroił i dzisiaj próbuje znowu uciec.
Aha, aha. Aha, aha. No, no. Będziesz się ubierał?
Ale my go, ale my go zatrzymamy. My go zatrzymamy.
Tak? Ale one wtedy wrócą? Tamte z tego drzewa?
Stamte wrócą tu.
Z powrotem?
Tak.
Czyli jak w odpowiednim momencie wyłapiesz, to będzie ok.
No. To chodzi o to, żeby matka nie poleciała.
Mhm.
Jak matka poleci, to znaczy, że pszczoły mają matkę i lecą wtedy tam w to miejsce, które mają wybrane, nie?
Mhm. Mhm.
Ale jeżeli matki nie ma, no to będą musieli wrócić do macierzaka.
Mhm. Słuchajcie, one tutaj w ogóle nas oblatują całe. Ze wszystkich stron.
No.
Mnie tutaj ostatnio jedna urządliła.
No, to dobrze, to dla zdrowia.
Dla zdrowia, dla zdrowotności.
Dla zdrowotności.
A właśnie, słuchaj, a powiedz mi jeszcze, bo jak mam ci tutaj pod ręką, powiedz mi, bo tak, połowa, ja się tak zastanawiałem, połowa w ogóle y, ludzi w Polsce mieszka, mieszka w domkach jednorodzinnych. Ła! Porządliły mnie.
Ale akcja, co?
Co? Ty. <laughs> Jo, ha, ha, ha.
A cię lubią! Polubili!
O kurczę.
Co jest?
Ty, porządliły mnie.
Powiedziałem, że się pszczół nie boisz.
Jo.
A?
Ty, porządliły mnie.
Coś?
Porządliły mnie. <laughs> Cię też? Co?
Poszudliwy ciebie?
Jo. A ty się nie śmiej.
Tak, macha głowa.
Słuchajcie, przynajmniej z sześć mnie porządliło. Ty się nie śmiej.
Ja lubię być zabezpieczony. Marcin, tu stań. Nie naprzeciwko wylotków, wiesz?
Aha.
Tu, tu z boku.
Dobra.
Bo...
<coughs> Bo teraz ich dużo poleci.
Nie, chyba nie, nie wiem. Zobaczymy.
Czekaj, moment.
Teraz tak. Co ja muszę zrobić? To wziąć tu. To wziąć tam. No ja to tu stąd się kurwa.
Przemieniamy korpusy.
A dlaczego?
Górny, żeby matka była
Niżej czy wyżej?
niżej.
Mhm.
Znaczy matka musi teraz, tu jest bardzo dużo pszczół, kładziemy, o kurwa, ale wściekłe psy, kładziemy kratę odgrodową. O kurwa, a, o, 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 bo też jebią.
Trzymajcie się, do miłego. Hej, cześć. A właśnie, ciekawe jeszcze jest, mam takie pytanie do Was. E, powiedzcie mi, e, czy, e, czy wiecie, słyszeliście o tym, że ponoć e, e, jad pszczół jest e, dobry. Ja słyszałem, że jest ponoć tam pewnie w jakichś tam niedużych ilościach jest dosyć dobrze tam działa na ludzki organizm i tak dalej. Ja biorąc pod uwagę, z iloma miałem okazję się spotkać, to myślę, że pewnie lekko z dwadzieścia lat będę żył dłużej, w związku z tym akurat mi to wyjdzie na dobre. Natomiast zastanawiam się, co wy o tym myślicie, powiedzcie, bo może ktoś z was coś tam słyszał. Ja słyszałem o czymś takim jak apiterapia. Ja nie wiem, czy to jak wyglądam, czy to akurat jest pochodna tej api, apiterapii, ale jakby co, no to pewnie tutaj niektórzy z Was mają dużo większą wiedzę niż ja i będą w stanie powiedzieć coś ciekawego na ten temat. Trzymajcie się w takim razie i zapraszamy Was.